Mecz pokazowy, właściwie dwa mecze pokazowe yy, moich wychowanków yy, z drużyną z, juniorów z Opola yy, oraz mecz pokazowy yy, ligowych dwóch drużyn, tak jak, tak jak wcześniej już zapowiadałem, Grzyszki Helena Kalisz przeciwko A Z S Politechnika, Politechnika Opolska. Yy, cieszę się, że yy, już trochę i, i przybyło go, yy, kibiców z Oleśnicy, z miasta Oleśnicy. Mam nadzieję, że na przyszłych, na przyszłe imprezy, które będziemy organizować, a na pewno takowe się będą odbywać, przybędzie jeszcze więcej y, y, kibiców, miłośników siatkówki, którzy y, najbardziej mi zależy na tym, żeby oglądali, kibicowali już naszych wychowanków i naszych zawodników, którzy pochodzą z, z miasta Oleśnica. Y, zapraszam już y, wszystkich Państwa na zajęcia, które odbywają się w czwartki i w poniedziałki na, y, na pięknej hali y, Mokisu. Zajęcia odbywają się w poniedziałki od szesnastej do osiemnastej oraz w czwartki od osiemnastej do dwudziestej. Mamy już bardzo dużo chętnych, ale nie zamykamy drzwi przed nikim. Liczymy na to, że Państwo jako rodzice i młodzież będzie do nas przychodziła jak w największych, w, naj, w największym wymiarze ilościowym. Życzyłbym sobie, aby siatkówka kwitła.